No, jesteśmy na kempingu Paloma koło Tarify na południu Hiszpanii i mieliśmy koszmarną noc. Mieliśmy koszmarną noc dlatego, bo tutaj jacyś lokalsi, którzy mają tutaj przyczepkę na stałe, zjechali się i zrobili taką imprezę wieczorem do trzeciej w nocy, a my mieliśmy o siódmej wstać i wyjechać. Więc powiem wam, że nie wstaliśmy o siódmej i nam to trochę pewnie plany nasze na dzisiaj zniszczy. No ale nic, no trudno. Już jesteśmy gotowi, także podpinamy się i jedziemy.
Gdzie jedziemy?
Jedziemy, no wracamy trochę na północ. Jedziemy koło miejscowości Motril.
I będzie to jeszcze goręcej niż teraz.
To jeszcze nie jest na północ, no ale gdzieś trzeba zacumować w drodze.
Będzie to jeszcze gorącej niż teraz.
A ja ci coś pokażę, zobacz. Podpory nie wyjąłeś i dlatego tak się przyczepa cała bujała, jak się obracałeś.
Się bujała?
No. Dobra, wyjechaliśmy. A powiem wam, że ciężko było wyjechać, bo tam wszystko było pozastawiane. Praktycznie non stop ktoś musiał auto przestawić. <clears throat> Nie nagrywamy już po raz kolejny, jak wyjeżdżamy, no bo już ile, ileż można to nagrywać tak naprawdę. A po drugie to zawsze jest taka stresująca sytuacja, człowiek nie ma głowy do nagrywania. Ale jedziemy, jedziemy w stronę północy, tam powinno być chłodniej, <laughs> na razie jeszcze nie, bo nasz międzyodpoczynek ma podobną temperaturę, ale już jak pojedziemy jeszcze ciut dalej, no to wtedy będzie ciut chłodniej i może będzie łatwiej żyć. Wjechaliśmy do prowincji Malaga. Nie dojedziemy do Malagi, no plan jest taki, żeby zatrzymać się gdzieś po drodze. Jedziemy przez miejscowość Marbella. E, szukamy tutaj tego camper parku. Marbella jest jedną z bogatszych tu miejscowości. Podobno tu jacyś aktorzy, nawet mafiozi mają swoje domy. E, no my tędy, no wąsko jest, słuchajcie. I te auta tak zaparkowane, więc przyczepą jest ciężko przejechać. O, zobaczcie na przykład dlatego, jak jest po prostu na rondzie całkowicie zaparkował samochód. A ja nie sądziłem, że ta Marbella jest tak naprawdę taka, no taka duża. A to zobacz nad tym, widzisz jaki napis Marbella?
Które oznacza piękne morze.
Tak? Marbella oznacza piękne morze? No tak, Marbella. Generalnie tutaj ciężko jest o jakiś fajny kemping. A te, co są tutaj kempingi, albo są słabe, albo nie miały miejsca żadnego. Mieliśmy dojechać do czegoś takiego jak La Cala de Mijas na Wriche Camperplatz, Stellplatz. No i jak zobaczycie na Google'a, to jest tu piękny plac. Zobaczcie, tutaj kampery sobie stoją. Chciałem tu odpiąć przyczepę i pozwiedzać. Dojechaliśmy. Tu jest wesołe miasteczko. No tu. Tutaj nie za bardzo widzę jakiekolwiek kampery. I no tutaj bym nie odpiął przyczepy. Dlatego się zastanawiamy, co teraz zrobić. A widziałeś? Zobacz, tutaj jest taki, taki napis. Uwaga, latające piłeczki. Zamknij drzwi. Latające, o, latające piłeczki golfowe i można dostać w głowę, bo tutaj jest takie pole golfowe.
<laughs> Fajne.
I może dlatego to już kampery przestały stać.
To kierujemy się dalej, słuchajcie. Mam, naszym celem jest zamek, jaki jak ten zamek się nazywa? Colomares on się nazywa. E, bardzo piękne miejsce. Może uda nam, ale tam jest malutki parking, słuchajcie. Chcieliśmy odpiąć przyczepę w jakimś camper parku i pojechać, pojeździć sobie autem, no ale się okazało, że nie ma camper parku. Tu nie za bardzo jest gdzie odpiąć tą przyczepę w bezpieczny sposób. No i drugi raz taka sama sytuacja. osiemdziesiąt dwa euro na dystrybutorze, a mi liczą taniej, siedemdziesiąt trzy euro. Nie mam pojęcia, o co chodzi, może ktoś z was wie. No dobra, kochani, dojechaliśmy do Chin albo do Tajlandii. No w każdym razie gdzieś na Bliski Wschód, ponieważ to jest taka trzydziestotrzymetrowa Buddhist stupa, jakoś tak to się czyta. I to jest największe buddyjskie takie centrum medytacji w Europie. No zobaczymy, jak to wygląda. To jest jakiś taki ogród.
Jest takie miejsce chyba pokazane w jakichś różnych stylach się budowało, ale po prostu jest tak gorąco. Piękny parczek, tam w dół idzie pan z pieskiem, ale no po prostu nie da się tutaj tak o tej godzinie zwiedzać.
A jesteśmy w miejscu, które się nazywa La Capellania. A tu jeszcze jest taka budowla w stylu azjatyckim i to jest chyba mo- motylarium, z tego co my zrozumieliśmy. Zresztą nazwa na to wskazuje, Mariposario. Nie wiem, czy słyszycie, już są takie nie... A jakieś takie właśnie azjatyckie melodie. Gdzie te chorągiewki takie jak w, w tym, w Nepalu. A tutaj mamy widok na Costa del Sol. Zrobimy fotkę małą. A tutaj mamy wejście do tej świątyni.
Stańmy tam w słońcu i nagrywajmy różne zdjęcia.
Nie wiem, czy to można świątynią nazwać, ale chyba tak. Nie będę tutaj mówił, tylko po prostu nagram wam, jak to wygląda. Powiem wam, że tam pachniało kadzidełkami. I te stupy to są takie właściwie architektoniczne budowle tego typu. Ta jest w miarę nowa, bo ona coś tam w dwa tysiące którymś roku została zbudowana. E, widzieliście, jak tam jest w środku? No, ten zapach był magiczny. Ale była taka, taka cisza tam, nie? Taka możliwość skupienia i medytacji akurat. No nic, fajne miejsce po drodze, słuchajcie, dlatego stanęliśmy wam pokazać. Zwróćcie uwagę na architekturę tego budynku. Alquibla się nazywa, ale tak naprawdę to nie wiem, co tu się mieści. Nawet taką wieżyczkę ma.
Zostawiliśmy tam przyczepę koło tego, koło tego buddyjskiego centrum, bo tam było po prostu taki kawał fajnego, wygodnego placu. To jest około dziesięć do piętnastu minut od tego zamku, ale doszliśmy do wniosku, że się przejdziemy, tym przy okazji nagramy wam, jak wyglądają tutaj takie, nie wiem, zwykłe domki, apartamentowce na Costa del Sol. I właśnie tutaj zobaczcie, jeden taki jest. Tu jest apartamentowiec, a tutaj jest taki dom. I one, te domy, zobaczcie, wszędzie kraty w oknach, nawet na pierwszym piętrze. Ale mają takie jakieś zasłony na tych tarasach. Najprawdopodobniej e, po prostu latem się zasłaniają, a zimą chcą się odsłonić do słońca. I dlatego tak to jest. Nawet te bramy takie wjazdowe na jakieś osiedla. I one też mają taki specyficzny styl hiszpański, nie? Stąd widać, gdzie idziemy. To jest właśnie ten zamek Cololama, jak Colomares.
Colomares.
Colomares on się nazywa. Nie mogę zapamiętać tej nazwy. To jest tutaj. I ten zamek powstał tak na to na dobrą sprawę niedawno, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, tak? Jakoś tak.
Tak, dziewięćdziesiąt cztery.
dziewięćdziesiąt cztery go budowali i on jest, jakby to jest taki pomnik ku czci Krzysztofa Kolumba. Tu jak spojrzycie, to praktycznie w każdym domu są baseny. Już stąd widać, że ta budowla jest absolutnie śliczna, po prostu naciukana jest zdobieniami. I zobaczcie, dostaliśmy po polsku taką coś, nawet pani do nas dziękuję powiedziała. Zabytkowy zamek Colomares, trzymaj.
Jedną.
To, aha, to jest to samo, dobra. No i tutaj są numerki. Jeden fontanna wężowa, człowiek na ziemi. Bizantyjski krótganek. Chodzimy do dwójki, tu jest dom Aragona. Trójka to jest fontanna Zelotów, przedstawiająca spotkanie Ferdynanda i Izabeli. To chyba jest Ferdynand. A to chyba jest Izabela. Tutaj są różne elementy, na przykład wszystkie trzy statki podobno, ee, te, którymi Kolumb płynął. No w każdym razie no, takie nawiązania do statków tutaj zrobili. Tu jest taras widokowy. Ja czwórki nie mogłem znaleźć, wiesz nigdzie. Zobaczmy, jaki tu widok. No tak to wygląda. Tu mamy morze, a tu mamy widok na ten zamek. No, to jest szóstka zbiornik wody. Słuchajcie, tych punktów jest tutaj szesnaście. Ja nie będę chyba każdego tak nagrywał. Może jeszcze coś ciekawszego wypatrzę, to wam nagram. Ósemka, wieża orientalna. Marzenie Kolumba.
A zobaczcie, tutaj jest jakaś, e, jakiś dziób łodzi. I tak naprawdę tutaj też jest dziób łodzi, a trzecia tu gdzieś jest łódź. Jeszcze. Tu nie ma ludzi w ogóle, zobaczcie. Tutaj wejście jest zamknięte do tego, nie wiem czemu. Ale generalnie do tego środka, do tej środkowej części nie można wejść. Trochę dziwne. A my idziemy na dziób łodzi. Tutaj dwunastka to jest latarnia i tak naprawdę powiem wam, że tu wszędzie jest symbolika. Po prostu tyle elementów religijnych, kulturalnych, historycznych tutaj jest. Jak sobie spędzicie naprawdę dużo czasu, to wypatrzycie bardzo ich wiele. A ja widzę trzecią łódź, jest tam, o tutaj na tym zamku. O tutaj pod tym łukiem mniej więcej, nie wiem czy dobrze pokazuję. Jesteśmy na dziobie łodzi i tu jest naprawdę fajna taka miejscówka, żeby wam zrobić taką panoramkę tego. Dobra, słuchajcie, nie będę więcej dużo nagrywał. Tyle wam powinno starczyć, żeby was zachęcić, żeby tutaj przyjść. Niestety to teraz trzeba wejść, co zeszliśmy i to w trzydziestokilkustopniowym upale. Dochodzimy już do tego zestawu naszego, na szczęście stoi pod tą świątynią tutaj i jedziemy dalej. Jedziemy sobie przez Malagę. Tam macie plażę wzdłuż, wzdłuż tego jakąś pewnie promenadę, nie widzimy tego, ale Ola mówi, że pełno parasoli tam widzi.
Jest promenada.
Jest promenada. No my jedziemy przez centrum Malagi, bo już nie wjeżdżaliśmy tam na tą autostradę A siedem, E siedem, A P siedem chyba tak ona się nazywa. O, a tutaj mamy port w Maladze i zobaczcie, jaka biała latarnia ładna jest. A tutaj jakiś pomnik, ktoś siedzi. No tak przejazdem jesteśmy tylko w Maladze, to wam nagram kawałek. Masa rowerzystów tu jest, nie? I masę takich ludzi na skuterach. Ja jadę takim prawym pasem, zobaczcie, taki znak jest. Ja nie wiem, czy ten pas nie jest na przykład przeznaczony tylko i wyłącznie dla tych skuterów i rowerów. Tak naprawdę. No ale no nic, na razie nic się nie dzieje z tego powodu. Castillo de Baños to jest miejsce, do którego właśnie dojeżdżamy. No i tu jest kemping o tej samej nazwie, Castillo de Baños. Maciek przed chwilą skręcił.
Skręć w prawo w zjazd.
Maciek, Maciek przed chwilą stwierdził, że... Co tam stwierdziłeś?
Wygląda to mega sucho, będzie okropnie gorąco.
No, że tu jest mega sucho, będzie okropnie gorąco.
Za dwieście metrów na rondzie drugi zjazd.
A ja ci powiem, że nie jestem tak do końca przekonany, ponieważ pamiętasz tą wilgoć, jaka była na Gibraltarze? Jak jest ciepło, ale sucho, to jest to bardziej znośne niż ciepło, a wilgotno. O tutaj za tym białym murkiem, o tutaj się wychyli, o widzicie, jest kemping, taki biały budyneczek. A tam zaraz jest ten zameczek de Baños.